Dzień dobry szanownemu Państwu, żeby wlać nieco otuchy w serca Wasze i przypomnieć, że niebawem znów pojawi się słoneczko i będzie ciepło, i będzie cudownie, i przyjemnie, i będzie pachniało na dworze. Dziś pojawi się na kanale materiał z Małopolskiego Szlaku Winnego. Ten materiał miał już pojawić się dawno, dawno temu, ale pomyślałem, że będzie fajnie przedstawić szanownym Państwu w takich to okolicznościach przyrody zimowych materiał, dużo materiału z lata, żeby nam wszystkim było miło, żeby pojawiły się wspomnienia i plany na kolejny sezon.
Drodzy Państwo, jest mi ogromnie, ogromnie miło, że Państwo przyjechali do nas. To jest absolutnie wyjątkowe wydarzenie. Czy Państwo widzą to, co jest na zewnątrz? Słońce! Słońce! Co to oznacza, że ludzie z dobrą energią, z entuzjazmem do tego, co ich czeka, do odpoczynku, do smakowania wina, ale też do relaksu, bo przecież winnice to nie tylko wino, chociaż oczywiście, że winorośl i wino produkujemy, ale to też miejsce z dobrą energią, gdzie mam nadzieję, że Państwo to poczują i przepiękne prace powstaną, ale przede wszystkim, że Państwo tutaj spędzą cudownie czas.
Jak mnie słychać?
Rewelacja.
Wyraźnie?
Jak w kościele.
Dobrze. <laughs> Także zaczynamy. Chciałabym Państwa przywitać w imieniu Gorczańskiego Organizacji Turystycznej. Tytuł naszego dzisiejszego pleneru to jest Kobiece Granie Winem i malowaniem. Ja się nazywam Julia Janowska i profesjonalnie od 4 lat zajmuję się malarstwem i jestem tu po to, żeby Wam pomóc wymalować najpiękniejsze obrazy <laughs> i służyć też radą osobom, które będą tego chciały.
My też będziemy z Państwem malować z tego tutaj na tym wydarzeniu, tyle że my postaramy się malować dźwiękiem. <laughs> Mamy nadzieję, że będziemy inspiracją dla wszystkich pięknych powstających obrazów i że będą Państwo się dobrze bawić na dzisiejszym wydarzeniu.
Małopolski Szlak Winny to jest tytuł naszego projektu, który organizujemy. Nie mogę uwierzyć, ale to jest 14. sezon. Od 2013 roku. Proszę Państwa, pomysł, który pewnego razu na ulicy Brackiej w Krakowie, gdy byliśmy na kawie, przedstawił Paweł, że zrobimy taki projekt. Zobaczymy, jak to się utrzyma.
Tak.
To były czasy, ja za bardzo nie wierzyłem, że uda się taką Enoturystyczną imprezę w ogóle zrobić. I rzeczywiście w pierwszym roku było trudno. Mieliśmy jedną winnicę, która jakby spełniała nasze założenia, bo założenie było ambitne, żeby przyprowadzić ludzi do winnicy i to do takiej winnicy, która może lege artis poczęstować nas winem. Pamiętajmy, to produkt akcyzowy, prawda? Nie tak łatwo. I coś tam ludziom pokazać. I okazało się w tym 2013, że jest jedna tylko taka winnica. <laughs>
Myślę, że w ciągu tych 2,5-3 godzin uda nam się wszystkim Wam <laughs> stworzyć piękne obrazy. Organizacyjnie jak się zabrać do malowania? Najlepiej wziąć sobie na początku jakiś cienki pędzel i naszkicować swój pomysł. Jeśli nie macie pomysłu, to mamy piękny widok. Myślę, że jest idealny do namalowania. Można trochę detalu, można cały zrobić widok. Jeśli ma ktoś jakieś pomysły, chętnie omówię. Powiem co i jak od samego początku. Ale na początku robimy sobie szkic i malujemy tło na jednolity kolor. To pozwoli, żeby nie było przyświtów na obrazie i też przyspieszy pracę. Przez to, że farby akrylowe schną szybko, więc możemy robić bardzo cienkie warstwy. Jeśli coś by się nie udało, to nie ma tragedii, można szybko zamalować. W międzyczasie między warstwami, dość cienkimi, można się właśnie zjeść, napić wina, tak żeby nie nakładać zbyt dużo farby na obraz. Bo to po prostu przyspieszy pracę, obraz będzie czystszy w barwie. Jeśli chodzi o farby, to są na stanowiskach jest po kilka tubek. Są też takie tutaj tubki, które są po to, żeby można je przeciąć nożyczkami. Tutaj są mniej typowe kolory niż to, które są na stanowiskach. Jeśli nakładacie sobie farby na palety, każdy sobie bierze paletę, fartuch i pędzle. Też są gąbki i szpachelki. Szpachelki dają bardzo fajny efekt, można na samym końcu robić. I też nawet jak się troszkę więcej tej farby tą szpachelką nałoży na sam koniec, to powinno wyschnąć. Jak sobie weźmiemy wszystkie, że tak powiem, narzędzia pracy, no to zabieramy się do malowania. Są też właśnie gąbki, które też fajnie wydaje mi się, że można użyć właśnie do efektów drzew, liści i one też właśnie przyspieszą pracę.
Ale wyszczuplające.
Tylko.
No.
Wyciągnę w pionie.
Panie Robercie.
I see skies of blue and clouds of white, The bright blessed day.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy może jest chłodnik?
Jest, ale jest też zupa z soczewicy.
To ja bym poprosił chłodnik, gdyż chłodnik namalowałem.
Dzisiaj mamy chłodnik ogórkowy.
Ogóreczkowy.
Zjem.
Wspaniale!
Bardzo się cieszymy.
Wszystko.
Wszystko, no bardzo się cieszymy.
Zaraz to Państwa poczęstujemy naszymi
Pyszny chłodniczek.
Dziękuję bardzo.
specjałami. Dla Pani również chłodnik czy zupa? Nie, nie, nie.
Tradycyjnie zapytam, jak długo to robiłyście?
Tradycyjnie odpowiemy, że jak zwykle.
Od piątku.
Od piątku.
I tak od razu po pracy, ciach, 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 raz, dwa, trzy, wszystkie zebrałyście się.
No tak lubimy,
Tak, jak zawsze.
Czy w różnych kuchniach to gotujecie? W
Nie, w
Nie, w
jednej
jednej.
jednej.
wspólnej.
W jednej kuchni. Proszę bardzo.
Dziękuję. Czemu się tu ukrywacie? Wszyscy?
Czym się ukrywamy?
No? Dlaczego tutaj się ukrywacie?
Nie, nie ukrywamy się po prostu, ale tam chyba było już troszkę ciasno.
Tu jest największy ukrywacz.
Początkiem października mogą Państwo może przejazdem zobaczyć, jak winnica będzie pięknie wyglądać w październiku, kiedy już będziemy zbierać owoce, przyjechać do nas i odebrać tą pracę, a ci z Państwa, którzy nie będą mieli takiej możliwości z różnych przyczyn, chociażby odległościowych, z przyjemnością tą pracę zapakujemy i wyślemy Państwu, odeślemy. Mam nadzieję, że znaczna większość z Państwa zgodzi się na to, żeby te piękne prace u nas zostały i mogły być zaprezentowane, a ci, którzy nie mogą się z nimi rozstać, rozumiemy, naprawdę rozumiemy, bo są przepiękne, to jeszcze nacieszymy oko do końca dzisiejszego wieczora. Także dziękuję bardzo.
Powiedz, za co ta łapówka jest?
Za obecność.
Każdy dostaje?
Każdy.
Mam nadzieję, że szanownym Państwu materiał się podobał. Jest jeszcze kilka shotów w mojej biblioteczce z Małopolskiego Szlaku Winnego z poprzedniego sezonu. Kto wie, czy jeszcze się nie pojawią na kanale. Zobaczymy. Tymczasem do zobaczenia się z szanownym Państwem następnym razem. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.